Cześć, z tej strony ja, witajcie w War Thunderze, a przed wami konkurencja Twin Mustanga, po prostu dzieło sztuki, samolot, który odradzałbym największym wrogom F osiemdziesiąt cztery B. Moi drodzy, żeby wystartować tym cudem, trzeba zawrócić na lotnisku, polecieć na jego, właściwie pojechać na jego koniec, znów zawrócić, dać cały ciąg, wziąć różaniec w rękę, zacząć się modlić i próbować wystartować. Po prostu rewelacja. Zobaczcie, gdzie są już moi koledzy z teamu. Są cztery pięć kilometrów od lotniska, a my nawet nie wystartowaliśmy. I tak właśnie gra się tym samolotem, jeśli się nie ma długiego pasa. Cóż, to by było jeszcze pół biedy, że to nie startuje. Pierwsze P osiemdziesiąt również nie startowało, dopiero po patchu dostało odpowiednio zbafowany silniczek, który szybciej przyspiesza. I no, F osiemdziesiąt cztery zastąpił miejsce P osiemdziesiąt A i jest teraz najpewniejszym samolotem odrzutowym na tierze sześć siedem. Pokażę tylko tą jedną bitwę tym samolotem, więcej nim nie będę grał. W obecnej, e, obecnej wersji tej maszyny nie ma to najmniejszego sensu. Ten samolot e, przede wszystkim prędkość nabiera chyba szybciej dwupłat niż on, tak samo szybciej się znosi dwupłat niż on. O skręcaniu w ogóle nie ma mowy ani w pionie, ani w poziomie, co zademonstruję. Tak jak mówię, samolot ten nie nadaje się absolutnie do niczego, jest, jest tragedią. Tutaj tylko jeśli coś nim rozwalicie, to dlatego, że albo się przyczailiście, albo przeciwnik was nie widział, bo tak naprawdę no, z meteorami to no, nie ma w ogóle co porównywać. Nie ta liga, to tak jakby była, ja wiem, jakby miało z nami dziecko uzbrojone w grzechotkę walczyć, a my mamy powiedzmy dwadzieścia trzydzieści lat i dobry karabin maszynowy. Takie mniej więcej są szanse. Trochę mi żal grafików, którzy robili ten model i osób, które go właśnie projektowały, no bo to jest zrobione tylko po to, żeby sobie było, nikt tym nie będzie latał, mija się to z celem. Zresztą jak latacie na, na jety te pierwsze, to widzicie, że praktycznie nikt tym nie lata. To są tylko osoby, które odblokowały ten samolot i go sprawdzają. To tylko one latają i właśnie po tych pierwszych lotach już nie latają.
bo nie ma po co. Jeśli chodzi o sześć siedem, to u Amerykanów Shooting Star jest po prostu najlepszy i ogólnie to jest całkiem dobry jet. A ten model i później P osiemdziesiąt A nie ma po co nimi latać po prostu. No, takie same losowania sześć siedem mają wszystkie trzy, a Shooting Star jest zdecydowanie, zdecydowanie lepszy. Zobaczcie, jak to przyspiesza. Po prostu jakby ślimak sobie szedł. Zobaczcie, jak szybko traci prędkość przy małym nawet pochyleniu. A wznoszenie to, no, to naprawdę nie jest jakaś mega rewelacja jak na jeta. To jest rozpacz. Już nie mówiąc o tym właśnie, że walka tym samolotem jest istną tragedią. Ach, tutaj nie wiem, postaram się może strącić jakieś boty, żebym cokolwiek rozwalił. Jak, jak będzie jakaś szansa, to zaatakuję jeta, na przykład jak się o, tego Meteora może jak, jak wejdzie na T F osiemdziesiąt C, o, no i się na niego zapatrzy, to to jest jedyna szansa, że coś zrobimy pod warunkiem, że nie będzie jakichś wielkich, e, wielkich tutaj robić akrobacji ten samolot. O, takie coś jedynie mamy szansę rozwalić, pod warunkiem, że ten samolot nam nie spuchnie. Na szczęście mamy dużo mocy, więc uwaga, możliwe, że jedyne zestrzelenie w historii tego samolotu w moim wykonaniu. O, udało się. Udało się i takie free fragi jedynie na coś takiego możemy nim polować, na nic więcej. Zobaczymy jeszcze, czy to w ogóle spadnie, czy, czy, czy nie spadnie. Niby się ładnie pali, a to Sea Meteor, proszę, ja tu tak gadam, a to Sea Meteory możemy tym rozwalać. Sea Meteor jest uważany za najlepszy samolot e, z tych pierwszych sześć siedem. Ten samolot też nie jest jakiś mega szybki. Niby w statystykach e, ma dosyć, dosyć fajnie to zrobione, ale, ale coś mi znowu przycięło. Po tych ostatnich dwóch patchach od czasu do czasu przy ataku na samoloty zaczyna, robi mi się taka delikatna przecinka. Nie wiem, czy tylko ja to mam, czy ktoś inny też. Nie, czy nagrywam, czy nie nagrywam, nie wiem. Coś, jakiś błąd jest. Przy innych grach. O, ma, to zobaczcie, zobaczcie, to kurczę, to w ogóle nie skręca. Absolutnie zero. O, masakra. Przy innych grach nic takiego nie ma miejsca. No, tylko tak jak mówię, w War Thunderze po ostatnich patchach o, takie dziwa się dzieją. No ale cóż, mam nadzieję, że to za bardzo w rozgrywce nie będzie przeszkadzać. Jeszcze tego B-Fightera zaatakuję.
Okay. A jeśli chodzi o uzbrojenie, no uzbrojenie jest dobre, tak jak w Shooting Starze, to są sześć M trójek, takie jakie macie, na przykład cztery są w Bearcacie, tym pierwszym, czyli całkiem, całkiem fajne karabinki. No ale żeby móc strzelać z tych karabinków, to trzeba najpierw cel namierzyć, a to jest naprawdę, naprawdę trudne zadanie. Zobaczcie tutaj, zobaczcie, jak to się rozpędza. To się w ogóle nie rozpędza. Jest tragedia, jak tylko lekko damy do góry, ten samolot nie chce w ogóle nabierać prędkości. Zobaczcie, jak on goni Tajfuna. To jest trzeci poziom samolotu. Trzeci poziom kontra piąty poziom odrzutowiec, który powinien iść jak torpeda do przodu. Shooting Star już dawno by go dorwał, ale nim zapomniał. Zobaczcie, zobaczcie jak, jak się nim skręca i namierza, jak go rzuca. To jest po prostu tragedia. Tragedia i masakra, bym nawet tak powiedział. Dobra, lecimy, widzę ostatnie F osiemdziesiąt dwa nasze padło. Lecimy na tego Meteora i zobaczycie, jak będzie mnie robił, jak będzie chciał po prostu. Bo tak jak mówię, ten samolot nie kręci się ani horyzontalnie, ani, e, ani do góry, ani na boki, no nigdzie się w ogóle nie kręci. Ani wertykalnie, zabrakło mi tego słowa. O, no właśnie, czysta miazga, zostaliśmy tylko my, jakiś bombowiec nic nie warty, bez uzbrojenia. No i zaczyna się, zaczyna się zabawa. Jeśli go przechwycimy teraz, to będzie jedyna szansa pewnie, jaką będę miał. Na szczęście widać, że gościu jakiś mega dobry nie jest, bo jakieś dziwa tu robi. Teraz ostro skręcił. Zobaczcie, zobaczcie, <laughs> jak on skręca. A, no my możemy w ogóle pomarzyć o czymś takim. Zobaczcie, zobaczcie, jak on robi rola do góry. Nie jest to mega rewelacja. Koleś na szczęście nie za bardzo wie, jak, jak on strącił tego F osiemdziesiąt C. No teraz może, może. Nie, za ostro znowu pewnie skręci. O! Jasny gwint. Niewiele brakowało, ale naprawdę, no te, te role, kurczę, ten samolot powinien znacznie szybciej z tego wychodzić. No to jest, no, teraz już nie możemy zrobić, bo już na nas poleciał. No, koniec latania. Zobaczcie, jak chcemy iść w górę, on już nie ma mocy, już spuchł. To jest po prostu tragedia. O, zobaczcie, jesteśmy kilometr nad ziemią, kilometr i teraz o, zawracanie. Co tu się dzieje? Ten samolot w ogóle nie daje rady, on się rozbije. Klapy nic nie pomagają, żeby kilometr nie wykręcić z zera. Rozpacz, moi drodzy, rozpacz w biały dzień.
Ach, tak jak mówię, nie chce mi się więcej latać takim badziewiem, bo no jest tragiczny. Meteor, kurczę, by dwa role zrobił w tym, w tym e, samym miejscu, gdzie byliśmy, a tutaj takie dziwa się dzieją. Tak więc jak będziecie go mieli i, i nic się nie zmieni w następnych patchach, to po prostu <laughs> omijajcie z daleka ten model. Szkoda waszych nerwów i poświęconego czasu na latanie nim. No a dla osób, które lubią mega wyzwania, to polecam. Miłej zabawy. Okej, wielkie dzięki za oglądanie. Trzymajcie się, hej!